Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mogę się z panem spotkać i porozmawiać.
Dzień dobry, panie Marku. Ja również bardzo się cieszę i jestem bardzo ciekaw pana opinii, jak pan zobaczył Popielskiego zmaterializowanego.
Moja opinia jest entuzjastyczna. To jest wybitne dzieło, a pańska rola jest znakomita. Powiem więcej, w niektórych momentach widziałem Popielskiego takiego, jakiego go nie stworzyłem. Czyli mówiąc krótko, do tej roli pan coś dodał i to pan wiele bardzo dodał. Coś, co się wymykało autorskiemu spojrzeniu. Mówiąc krótko, stworzył pan pełniejszą postać niż ja.
Ojej.
Tak. Jestem pod wielkim wrażeniem pańskiej gry, pod wielkim wrażeniem niektórych kwestii, grymasów na pańskiej twarzy. To był Popielski. To był Popielski, a muszę panu powiedzieć, że przecież miałem zawsze wyobrażenie aktora, który by zagrał główną rolę w ewentualnej ekranizacji mojej serii książek o Popielskim. Musiałem się czymś posiłkować. I wtedy posiłkowałem się osobą, rolami, które zagrał mój ulubiony aktor Telly Savalas. Po prostu Popielski to był Telly Savalas. Tak go widziałem.
Boże, jak ja chciałem, jak się dowiedziałem o tym, zanim zaczęliśmy kręcić. Z jednej strony chyba Borys Lankosz, reżyser, powiedział mi o tym. Ja mówię, Boże, jak ja chciałbym być Telly Savalasem, żeby stać się Telly... Jak ja mogę to zrobić, żeby być takim dużym, łysym, wielkim gościem, ale potem starałem się to wymazać z pamięci, jednak skupić się na tym, co jest w książkach, a jeszcze dokładniej na tym, co jest w scenariuszu, na adaptacji, która została zrobiona.
Mhm. Tak.
Najpierw jak aktor dostaje scenariusz, no oczywiście, jak jest świetny materiał, tak jak w tym przypadku, gdzie jest tak złożona postać, tak z innego czasu, w takich mrocznym charakterze, taka nieoczywista, z jednej strony taka elegancka, z drugiej strony taka mściwa i do końca, i taka brudna, i taka wulgarna.
Tak.
To jest oczywiście zachwycające, natomiast tą postacią trzeba się stać. I najpierw jak przymierzaliśmy garnitury, kostiumy, no to jedno. Potem pamiętam, jak jadąc już do Świdnicy, gdzie były pierwsze zdjęcia kręcone, a ja akurat skończyłem w 15 grudnia 2019 roku, skończyłem zdjęcia w Queen's Gambit i tam poprosiłem koleżankę, żeby mnie ogoliła i ona mnie już ogoliła i już wracałem z Niemiec do Polski już trochę jako Edek Popielski.
Mhm. Tak. Widziałem tę rolę. Widziałem ten film. Tak. Już trochę inny.
Tak, już trochę inny wracałem.
Tak, bo to było wielkie wyzwanie, już powiedzmy nawet takie wyzwanie zewnętrzne dla pana. Przecież jest pan obdarzony przez naturę gęstymi włosami. A nagle się ogolić, prawda?
To po mamie.
Ogolić się i nagle być kimś innym. To jest niezwykle interesujące, bo ja jako autor, to ja mam oczywiście dystans do swojego bohatera. Ja go bardzo lubię. Ja lubię Edwarda Popielskiego, ja się utożsamiam z nim w niejednym momencie.
Ale jak go opisuję w różnych scenach, to jednak w tych scenach występują inne osoby też. Czyli moja uwaga się rozprasza na różnych bohaterów, którzy występują w danej scenie. A u pana jest pełna koncentracja. Uwaga się nie może rozproszyć. Pan musi być cały czas Popielskim. W związku z tym, jak to jest? Czy zdarzyło się panu, panie Marcinie, później, na przykład skończył się dzień zdjęciowy i gdzieś pan jechał, szedł ulicą, prawda, z kimś pan rozmawiał i nagle odezwał się pan Popielskim, zareagował pan jak Popielski. Czy tak zdarzyło się?
Zdarzało się, że przesiąknięty tymi wszystkimi zbrodniami, historiami, tymi rozwikływaniami spraw, jak ja jestem bardzo grzecznym człowiekiem i uprzejmym i zawsze lubię, jak ludzie do siebie mówią takie podstawowe rzeczy.
Mhm.
Dzień dobry, dziękuję, przepraszam.
Tak.
I jak tego nie słyszałem, to się właśnie odzywałem jakoś Edkiem, że przepraszam. Czy ja słyszałem, czy nie słyszałem?
Tym bardziej, że przecież Popielski jest człowiekiem, tak zresztą zawsze budowałem tę postać, taka postać wydaje mi się właśnie interesująca, czyli człowiekiem, który przechodzi na ciemną stronę mocy, człowiekiem, który w swoich śledztwach często sięga po niegodziwe metody. Czy nie czuł pan wewnętrznego oporu, żeby zagrać człowieka, który niejednokrotnie bywa zły?
Ani trochę.
Ani trochę. No, to jest praca.
To jest Oczywiście, że jak miałbym to rozpatrywać, ale czy jego postępowanie jest moralne, czy niemoralne, czy ludzkie, czy nieludzkie, czy etyczne, czy nieetyczne, czy tak powinien postępować policjant, czy nie, to bym zwariował.
Tak. Mhm.
Natomiast musiałem się skupić tylko na tym, że on jest taki, a nie inny. I jak wchodzi kompletnie.
Tak jest, już bez zastanawiania się nad jego motywacjami i tak dalej.
Tak jest, tak jest.
Ciekawe, ja mam zawsze takie uczucie, kiedy oglądam wizualizację mojego świata. A tak właśnie było po raz pierwszy w roku 2015, kiedy zobaczyłem po raz pierwszy w życiu mój świat, ale nie w sensie literackim, tylko na własne oczy. To była inscenizacja mojej powieści Koniec świata w Breslau na deskach Teatru Współczesnego we Wrocławiu. I muszę panu powiedzieć, że jak ja to zobaczyłem, to ogarnęły mnie dziwne uczucia. Nie potrafię ocenić tej sztuki. Dlatego, że tam każda kwestia, która padała z ust aktorów, przypominała mi chwilę, kiedy ja pisałem to.
Mhm.
Pisałem to w dość trudnym momencie mojego życia i także nie najlepsze wspomnienia pojawiały się w mojej głowie.
Mhm.
Ciekaw jestem, jak to jest u pana, jak pan ogląda już serial, dzieło, prawda, w którym pan wystąpił.
Ja nie jestem jakimś wielkim fanem samego siebie, oglądania. Ja najbardziej lubię ten proces tworzenia, kiedy mogę być tą postacią, bo potem już ją oglądam, potem już jest to postać, jakich wiele jest w filmach czy czy w serialach. Przed oglądaniem bardzo jestem spięty, zazwyczaj trzymam moją żonę mocno za rękę albo zasłaniam sobie uszy, żeby nie słyszeć pierwszych dźwięków, albo oczy mrużę, bo boję się tego, co zobaczę. Najbardziej lubię, kiedy po prostu oglądam coś, w czym brałem udział i nie skupiam się na szczegółach, tylko podążam za historią. Oglądam jakąś ciekawą historię, wchodzę w nią i nie zastanawiam się, a tutaj mogłem to zrobić lepiej, tutaj kostium taki, tutaj...
Aha.
Jak nie myślę o tym, to znaczy, że było najlepiej. Jak bawię się w sensie takim, że przeżywam historię, czy też coś mnie rozśmieszy albo zasmuci. Jak wchodzę w nią i nie patrzę jak na siebie, na Marcina Dorocińskiego, tylko na postać, to to jest wtedy najlepiej. Tak chciałbym ten serial oglądać.
Pierwsze filmy z pana udziałem, które ja obejrzałem, to był serial Pitbull i film Vinci. Zagrał tam pan policjantów i tu, i tu. Ciekaw jestem, czy pan, wybierając rolę, patrzy na etykietki, że to jest film policyjny, kryminalny. Bo ja wiem, dlaczego ja zacząłem pisać kryminały. Z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałem, żeby akcja była jak najbardziej, najprecyzyjniej opowiedziana. Ja lubię, jako czytelnik lubiłem, wie pan, te punkty kulminacyjne w powieściach. Jeden mały punkt kulminacyjny, jak mówi teoria kreatywnego pisania, jeden duży spadek napięcia. Ja uwielbiałem tego typu zabiegi i chciałem sam takie rzeczy pisać. To po pierwsze. A po drugie, byłem po prostu wielkim miłośnikiem kryminałów, książek kryminalnych. Czytałem je. Czy pan lubił kryminały czytać, oglądać? Czy pana nie raziła, jakoś nie uwierała ta metka, którą do pana przyczepiono na początku przynajmniej, że oto jest aktor od policjantów? <laughs>
Lubię kryminały. Bardzo lubię kryminały, bardzo lubię oglądać kryminały, bardzo dobrze się w nich też czuję, że też sam mam coś do tego do powiedzenia, szczególnie jeżeli gra się policjanta, tego, który ściga tych złych ludzi, bo we współczesnym świecie tyle jest zła, że człowiek jakby sam no nie może ścigać, łapać, pomścić, a tutaj w tym można wyrazić wszystko. Natomiast czy to w kryminale, czy to w kinie psychologicznym, społecznym, czy w komedii, trzeba grać na serio po prostu. Trzeba grać na serio to, co jest do zagrania. To znaczy trzeba wierzyć, kochać swoją postać, można jej też nienawidzić, ale trzeba mieć jakieś uczucia wobec niej. I te uczucia muszą wypełnić aktora. I ja lubię taki moment, kiedy na próbach spotykamy się i aktor zaczyna się dowiadywać ze scenariusza, z opowieści, reżysera, jaka to ma być postać. I tak zaczyna się dowiadywać i tak puchnie od tych wiadomości, puchnie, puchnie, puchnie. Potem zaczynają się przymiarki kostiumów, charakteryzacja i to wszystko rośnie w aktorze, rośnie i jak wchodzi na scenę, czy też wchodzi na plan filmowy, jest ubrany w kostiumie, ucharakteryzowany, To już jest jego. To już wszyscy inni odejść. To już jest tylko jego.
I oto jest koniec. Serial Erynie jest zrobiony. Finis coronat opus. Koniec wieńczy dzieło. Premiera serialu 25 października tylko na TVP VOD. I pan jako Edward Popielski, pan jako mój bohater zwizualizowany w tym serialu. Dziękuję panu, panie Marcinie.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia może.
Do zobaczenia. <laughs> Tak jest.